Siema, z tej strony REGEDOGO. Dzisiaj sobie pogramy trochę w Minecrafta. I ogólnie, kiedy był ostatni live, to nie był odcinek, to był live, to trochę dużo się pozmieniało, trochę sobie pograłem i zdobyłem diamentowy kilof i za łowienie zdobyłem wydajność cztery i szczęście trzy. I sobie go ulepszę, sobie go nazwałem kilof polujący na diaksy. Yy, zdobyłem, łowiąc wędkę, zdobyłem wędkę. I, dla, I po prostu wystarczyło, sobie pomyślałem, że chcę sobie mieć te enchanty, więc po prostu sobie na wędkę, dosłownie zniszczoną, zenchantowaną, dałem sobie wędkę całą. To mi kosztowało chyba trzy levele tylko, więc no. I zdobyłem takie coś. I po prostu ja to mogę tak na stop zrobić, nie? Tutaj mam trochę rzeczy, zapomniałem jeszcze. I trzy name tagi. Pomyślcie sobie, o trzy name tagi to spoko. Był kolejny raid. Trochę powiększyło mi się to. Teraz tutaj mam pełno gdzieś o to. Yy, I zdobyłem jeszcze wtedy łuk. O, tutaj mam inne reszta. Zdobyłem łuk moc cztery, ale tego nie użyłem. To pięć tego, masy ryb. Co dosłownie masa. Dostałem tyle jeszcze zaklęć. I jeszcze więcej name tagów. Ostatnia ryba tropikalna. Jej. I pomyślcie, dlaczego nie było filmów? Odpowiedź jest jedna. Mam chrypę. I chyba nawet dalej słychać. Ale chyba to nie przeszkadza aż tak bardzo w odcinkach. Tak przynajmniej myślę. Tutaj różne rzeczy. I jeszcze mam to. Łuk bum bum. Płomień. Uderzenie dwa. Moc pięć. Niezniszczalność trzy. Brakuje mi nieskończoności i naprawy. Tutaj legendarny miecz nieumarłych. Zaklęty ogień dwa, pogromca nieumarłych cztery. To jest świetne po prostu. Może pomyśleć, że to jest słabe, ale to jest świetne. I tak użyłam tego, bo nie chcę na razie tamtego niszczyć. Ja po prostu... Tak wygląda mój dzień. Idę. O, tutaj w ogóle zdobyłem portal. Idę tutaj na dół. No i tutaj po prostu mi się respi masa zombiaków zawsze. Nie wiem dlaczego aż tak dużo. Skoro gram na poziomie trudności teraz łatwym. Zawsze gram na normalnym właściwie.
Także no. No i ja tak po prostu sobie zbieram level, a potem ulepszam. I tutaj jeszcze yy, jest jeszcze jedna rzecz. Kolejny spawner. Tutaj sobie zrobię kolejny spawner. Także no, po prostu świetnie. Jeszcze tu mam masę tego Rotten Flesha. Nie, nie mamy mięsa, to jest po angielsku Rotten Flesh. Chyba każdy wie. Także no. I tak wygląda mój dzień po prostu w Minecrafcie. Idę, biorę wędkę szczęścia. I idę do góry potem. Potem sobie idę tutaj. No i łowię przy... O Boże, mój pies. No i potem łowię przeróżne rzeczy, nie? Tutaj zawsze sobie odkryłam, żeby zobaczyć, co to jest. O, i w ogóle jedna rzecz, co odkryłem, to z liliami. O, ryba tropikalna, patrzcie, bo lilie są nawet nie aż tak częste. No i po prostu robicie tak. No i dwie lilie. Czekajcie, nie zawsze się udaje. Musicie być do samym przy końcu. Jest mega szybko. I tak. Jest jeden, jedna rzecz w tym. Jak zniszczycie tą, nie wypada wam. Zniszczycie tą, dostajecie. I jeszcze jedna rzecz, to wam zaraz pokażę. Potem można chodzić, ale jak wyjdziecie, wejdziecie, to nie ma. Ale tak, o i po prostu możecie sobie zrobić, nie, tak, idziecie, bum, cyk, ojej, bum. Dobra, nieważne. Niech to sobie zniszczę. Dokładnie. Jedno. Czekaj, co? Halo, Lilia? No bez przesady, nie? Miałem lilię. No dobra, nieważne. Zdobyłem trochę siodeł. Troszeczkę. Troszeczkę. Mam. Tutaj nie ma, ale... O, tu jest moja lilia.
No i po prostu ja sobie tak łowię. Pyk. Jedno idzie. No i tak czekam da- cały czas. I mi tu wypadają przeróżne rzeczy, dosłownie. No, po prostu tak dobre rzeczy. Bo ja na tym mam fortunę, raczej morską fortunę. I przynętę. No to mega szybko i mega dobrze. Jeszcze naprawę, to po prostu ta, ta wędka mi się nigdy nie zniszczy, nie? Oczywiście, jeżeli będę robił takie coś, to też nie. Bo to mi się nie zalicza jako ten, jako łowienie. Także no, po prostu świetne. O, zdobyłem villagerów. To jest jeden. A to jest drugi. Tylko ten mi się laguje. Zawsze baguje w sensie. E, tutaj się rozmnażaj. Nieważne. I nie wiem, czy wam pokazywałem, skąd ja mam ten. E, chwila, ja się prześpię. Pewnie jest noc. Nie, nie ma nocy. Dobra, po prostu wezmę flesza. Flash go nazwałem. Dobra. Nie skaczę najlepiej, lecz... No. Jakby co, jest mały render distance, żeby nie było lagu za bardzo. I tutaj po prostu i szedłem, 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 szedłem. O, tutaj jest... Tutaj, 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 tutaj i tutaj jest wioska. No. Iron Golem jest tam gdzieś. Ale to nieważne. Teraz wam pokażę, co jeszcze znalazłem. I tam znalazłem flesza. Już tam idę, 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 idę. Ja, znaczy jadę. Flash jest szybki nawet. W sensie nie ma najwięcej żyć, bo ma dziewięć serduszek. O, niech to. Przydałby mi się jakiś, który ma dużo serduszek. Dajcie mi chwilę. E, nie wiem. Nie wiem, czy to jest aż tak dużo. Może jakby miał tak trzy lub dwa. No ale jedno to nie. W sensie to jest niby dwa serduszka więcej, lecz to zjem, bo to przecież z tego mam kilka staków.
I no i flash leci. Nie znoszę jak tędy jechać, ale chcę wam to pokazać, więc pojedziemy. Eee, flash, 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 flash. Tutaj, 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 tutaj. I to jest tam. Oj. Okej. Najgorzej przez rzeki jest. Także no. Tutaj. Przez kolejne. Tylko, że... Oja. I tutaj gdzieś powinno... Tak, tutaj jest to, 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 to. Kolejna wioska. I tam, tam był flash. Tutaj. Czekaj, co? Jak to? Dobra, jeżeli będzie tutaj kolejny, to oby miał dużo serduszek. To nazwę go. Jak jest flash, no to Superman. No, tutaj powinien się zrespić, ale okej. O, tutaj nie byłem. Uuu. Stacja badawcza. Wolę być pewny. Um, dzwon... No nie. Crafting table. To trzeba tym, ale dobra. Myk, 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 myk. Myk. Powiedziałem myk. Yy, myk. Fru, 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 fru. To jest płytkie, więc tutaj można przejechać. Ojej. Także no. Niech to.
Dobra. I tam za tą górą jest mój domek. Jeżeli dobrze pamiętam. Myk, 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 myk. Właściwie jest mi potrzebna skóra. Aha, złą, w złą stronę poszedłem, niech to. Czekaj. Cztery skóry. Uuu, ja pójdę tylko tam. Niech to brak skóry. Skóra mi jest tutaj tylko potrzebna. Jak na razie. To jest ten, to tak, tędy. Znowu. Osioł. O, ho, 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 ho. Ten dźwięk. <laughs> No. Dawaj. Ej, ale nie zrzucaj mnie. No. Dziękuję. Mm. Nie, to w tą, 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 w tą. Nie dam się drugi raz. Dobra, świetnie, świetnie, świetnie. Tędy. Okej, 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 okej. A. Niech to teraz jak ja mam go wziąć?
Chodź, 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 chodź. Będzie Staszek. Dwa konie mi wystarczą. W sensie to jest osioł ten drugi, ale... Ale o to w tym chodzi. I będziecie koło siebie. Flash i Staszek. Mm. Nie wiem, to nie. Nie. To surowe? Nie, pieczone. Tutaj jest moje pieczone jedzonko. Jak będę miał diamentową zbroję, to sobie dam tam, gdzie widzieliście. Czyli obok tego. Okej, Staszek. On miał zbroję dla konia. Jeżeli mu można dać w ogóle. A, wiem, co miałem zrobić. Bo tak się zastanawiam. Coś miałem zrobić z pszenicą, ale co? Proszę bardzo. Powinno wystarczyć. Okej, okay, no i myk, i myk, i myk. Um, um, nam, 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 nam. Właśnie. Jeden blok. Szkoda, że nie mogę grać z innymi. Jeden blok jest na osiemdziesiąt. O nie, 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 nie zgadzam się. Siedem chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, siedem dałem. Tak będzie lepiej. Przynajmniej trochę.
No okej. Okej, no to wezmę to i zobaczę ten. Tego hopa. Wy nie wiecie, o co chodzi. Dobra. Mm. Mm. No, ten typ się buguje, tak. O to mi chodziło. Łuk. No i świetnie. Z tobą łuk. Uuu. Dobra, jedno złowienie. I idziemy, dobra. Okej. Jeszcze czekam. Oczywiście ta najczęstsza. Okej, próba szukania zbroi dla konia numer dwanaście. Okej. To jest dirt. Dirt musi być w osobnej skrzynce, co bruk teraz, bo bruk jest lepszy. I to każdy chyba wie. Ale muszę coś sprawdzić. Czy jeżeli zrobię tak... Tak!
Dobrze. To jest antyzombie. Antyzombie, chłopie. Pamiętajcie, jak zaczynacie rozgrywkę, macie drzwi. Pyk, pół, płytka. Jak macie takie drewniane drzwi, zombiaki się będą bijają. Pyk, pół, płytka. I jecie pod zombie. No nie przejdzie, nie? Świetne. Jak będę miał jakieś przejście tajne, to chłopie. Ja będę miał oczywiście, jak oczywiście kiedyś dam radę nazbierać, to ja po prostu no idę i biorę no ten. Idę i biorę obsydian. Robię taki pokój. I w tym pokoju dam skrzynkę. A w tej skrzynce będzie tylko, w sensie będą wszystkie moje najlepsze rzeczy. I on, to będzie wszystko zabudowane obsydianem, będą tam pułapki, więc tylko ja będę wiedział, jak to przejść, a ten zombiaki nie będą wiedziały. I to będzie for fun. I chciałem mieć własny serwer, ale nie wiem, czy wy chcecie, więc nie mam. Także no. I no. Zobaczę, jak długo się nagrywa. dwadzieścia dwie minuty, okej, no to to by było na tyle właściwie. I elo.